Adam Asnyk. Apostrofa. Dałem ci żywot mój, to niewiele, żywotów takich tysiąc dziś przepada. Dałem ci miłość mą, o aniele, lecz cóż z miłości, co jak łez kaskada, kołysze ucho twe w takt i pieści. A w strofie życia piorunów nie mieści? Mamże jak narcyz stać, wdzięczny sobie, i roznamiętniać się odbitym cieniem? Grobu niesławę czcić na twym grobie. Schlebiać ci tylko łzami i cierpieniem. I gdy ci mieczów brak, nieść ci róże, co na Cezarów więdnieją purpurze? O, precz mi z drogi tej. Ja nie mogę płatnych służalców zwykłą iść koleją. Ja widzę hańby znak, w oczach trwogę, ręce, co światu pogrozić nie śmieją. Więc rzucam gniewu krzyk i wściekłości. I grobu twego znieważam świętości. Ja dla męczarni twych wzgardę czuję. Bo ty frajmarczysz krwią twą. Messalino, wierna przeszłości tej, co cię truje, gdy pokolenia całe bez czci giną. Pod triumfalny wóz zawleczona, gotowaś upaść liktorom w ramiona. Spartaków wprzódy syn, niż twój czciciel, rachunku żądam od ciebie, przeklęta, przeszłości krwawych krzywd smutny mściciel. Pytam, gdzie, w bolach ludzkości poczęta, a przekazana myśl jednej tobie. Arystodemów ty wdowo w żałobie. Miałaś przewodnią być gwiazdą ludom. I na sąd wielki wieków wyprowadzić. Zastęp czarniawy tej, co dziś trudom wolnych poświęceń zdoła już poradzić. Grachów zabitych sen w czyn zamienić. I ludzkość złotą jutrznią opromienić. Więc kiedy zdradzasz dziś, giń bez chwały, nie łez ci dłużnym, lecz urągowiska. Czuję w wnętrznościach twych duch struchlały. I w oczach twoich ogień już nie błyska. Fousionów słuchać chcesz smutnej rady. Więc tylko baru powstajesz cień blady. O nie tak, piękna ma, nie w arenie, ku czci Cezarów, jak niewolnik, padać, ale się w węże strój i w płomienie. I idź sumienia narodów spowiadać. Gorgony twarzą świeć zbrodniom w oczy, aż każda głazem pod nogi się stoczy. Przez ludów ciężki znój, i przez mękę plemion dławionych wężem Laokona, ludowi swemu ty podaj rękę. I w przyszłe wieki pchnij się uwielbiona, i ofiarnicą bądź, dla przyszłości, znacząc krwią duchy wydarte nicości. Niech pokolenie to gruzem legnie u wielkich natchnień dziejowych ołtarza.
Bo anioł Polsko twój dalej biegnie, i szale świata ku niebu przeważa. I depcząc purpur tych krwawe szmaty, wolności ludom sypie złote kwiaty. Myślnik, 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 myślnik. Ta lektura, podobnie jak tysiące innych, dostępna jest na stronie wolnelektury.pl. Wersja lektury w opracowaniu merytorycznym i krytycznym. Przypisy i motywy. Dostępna jest na stronie http wolnelektury.pl/katalog/lektura/asnyk-apostrofa. Utwór opracowany został w ramach projektu Wolne Lektury przez Fundację Nowoczesna Polska. Ten utwór nie jest objęty majątkowym prawem autorskim i znajduje się w domenie publicznej. Co oznacza, że możesz go swobodnie wykorzystywać, publikować i rozpowszechniać, jeśli utwór opatrzony jest dodatkowymi materiałami, przypisy, motywy literackie etc., które podlegają prawu autorskiemu, to te dodatkowe materiały udostępnione są na licencji Creative Commons uznanie autorstwa, na tych samych warunkach 3,0 PL. Http creativecommons.org/licenses/by-są/3.0/. Tekst opracowany na podstawie Adam Asnyk. Pisma. Tom 3. Wydanie nowe zupełne. W układzie i z objaśnieniami F. Choesicka. Nakładem księgarni F. Choesicka. Warszawa 1924. Wydawca: Fundacja Nowoczesna Polska. Publikacja zrealizowana w ramach projektu Wolne Lektury. Http //wolnelektury.pl. Na podstawie tekstu dostępnego w serwisie Wikiźródła. Http pl.wikisource.org. Redakcję techniczną wykonała Paulina Choromańska. Natomiast korektę utworu ze źródłem Wikiskrybowie w ramach projektu Wikiźródła.